O, tu zaraz to się zmieni. Mam pancake, Harley Fun. Okej. Harley Fun. Fun. Nie umiem po prostu czytać. Moje, moje, nie twoje, gówno, nie twoje. Dzięki. Widzowie, ja nie pytam. Gościu kropki mi wysyła, ja nie wiem po co, więc zaraz przyspieszę. Okej. Dobra. Dla mnie to jest satysfakcjonujące, widzowie. To jest bardzo dla mnie satysfakcjonujące, jak maszynę się robi, więc dlatego ja robię maszynę. Okej, mamy maszynę. W takim razie, widzowie, będzie tutaj... Bo widzowie, ja tylko będę musiała sobie wyszukać, jak zrobić dłuższe odcinki, bo mi urywa w ogóle w 5 minutach, więc ja bym chciała dla was, widzowie, bardzo długie robić. Widzowie, takie jakby godzinne lub 30-minutowe oczywiście. Bo tak ciężko mi robi, bo to czasami mi ucina, więc zaraz się zobaczymy. Dobra, mam mojego brata. No bo nie, ja może on spierdala, okej, to ja też. I oberwał gówno jakie. Tak na szybko teraz wam, widzowie, to jest zrobię maszynę. Dobra, mamy. No widzę, że jest brak wyświetleń na moich nowych filmach, więc bardzo trochę mi jest smutno. Więc jakby nie będę nagrywała. Chyba, bo już będę chyba się poddawała. Ale mam moją broń, więc może się uda. Mam nadzieję, że będę. Wow! Dobra. Okej. Powiem wam taką, widzowie, poradę, że jak macie na przykład, jak was goni, to zawsze, widzowie, oszczędzacie. Patrzcie, o tak róbcie. Jeśli jest daleko, to już trochę zostawiacie staminę i wykorzystujecie całą już na ucieknięcie za meble. Więc taka porada jakby co, żebyście wiedzieli, jak uciekać oczywiście, jak będziecie pierwszy raz to grać. Mamy trzecie piętro. No i oczywiście to jest fajniejsze, więc aha, bardziej to, bo ja już mam dużo.